5, 4, 3, 2, 1. Jedź. 80, lewy 2 do prawy nawrót. Prawy nawrót. 40, 40, prawy 5, prawy 5, 30, hamowanie szykana od lewej. Hamowanie szykana od lewej. Do prawy 3 plus, 40, 40, lewy 3 minus, 100. Lewy 3 minus, 100. 100, szykana od lewej, 20, szykana od lewej, 20, lewy 2, przechodzi w prawy 2 minus, lewy 2 przechodzi w prawy 2 minus. 150, 150, bramka od lewej 80, bramka od lewej i 80. Teraz lewy 5 do prawy 2 syf. Lewy 5 do prawy nawrót syf. I teraz lewy 5 przechodzi w prawy 5. I przechodzi w lewy 5 i trzymaj prawej. Prawy 5 przechodzi w lewy 5 i trzymaj prawej. Trzymaj prawej i finish. Śmiało, jedź, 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 jedź. Dajesz, dajesz, dajesz. Spoko, spoko. Dobra. Wu, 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 wu. Trochę żeśmy się zagalopowali. Inaczej był finish opisany.